Hej wszystkim, witam bardzo serdecznie, z tej strony Volpe, a to jest kolejny, czwarty odcinek z Hearts of Iron 4, Bitwa o Bospor. I moi drodzy, jesteśmy w stanie wojny obecnie. Minął około miesiąc od poprzedniego odcinka, w trakcie którego, jak widzimy, Anglia upada. Jak tylko Paryż zostanie zdobyty, to prawdopodobnie będzie koniec. Ja sobie zainstalowałem modyfikację w przerwie Player Lead Peace Conferences, czy coś takiego.
Προσοχή!
Spróbujemy zdobyć krajową jeszcze zanim i może w sumie zdobyć jak najwięcej Warscora, bo chyba raczej nie wiadomo, czy zdążymy, więc postarajmy się jeszcze jak najwięcej punktów sobie tutaj nadrobić.
Έτοιμος! Διαταγές! Διαταγές! Προσοχή!
Dlaczego Player Lead? Ponieważ, moi drodzy, nagrywam to jakby drugi raz.
Μάλιστα, διοικητά!
W sensie, jak była konferencja pokojowa, to ona była dość śmieszna i tak trochę niezbalansowana, że tak powiem. I była po prostu głupia, więc ja pozwolę sobie po prostu sam tutaj pozarządzać, kto co dostaje. Wydaje mi się, że będzie to uczciwe na tyle, o tyle, o ile, jeśli sami rozumiecie.
Έτοιμος προς αποχώρηση!
No. Tak więc, moi drodzy, póki co puszujemy, idzie nam całkiem, całkiem znośnie, czekamy oczywiście, aż Paryż upadnie, bo kiedy tylko Paryż upadnie, tak naprawdę to wojna się zakończy. Dosłownie. Dosłownie i w przenośni. Natomiast my za niedługo będziemy w stanie wojny. A.
Προχωρείτε!
Przypomniałem sobie. Może nawet więcej.
Τους αποδούμε, διοικητά!
6. 6 ludzi. Idzie. Tu. Jak najszybciej. Go. <laughs> Musimy zdążyć.
Ακούστε!
Przed wojną. Mają na to... No, 13 dni. Powinni zdążyć tam dojechać. W tym czasie. My tymczasem, jak widzicie, przemy jak dzikusy w kierunku w Rumunii.
Ακούστε!
Mamy obecnie w wojnie jakieś 9%. Najwięcej mają Włochy, co ciekawe. Tak więc Włosi dostaną najwięcej. Zresztą zobaczymy, jak to punktacyjnie będzie wyglądać. Co ciekawe, w ogóle Niemcy przestali nam tutaj wspomagać zbytnio na tym froncie bałkańskim, że tak go nazwę. Chyba wszystko, co się dało, przenieśli tutaj, aczkolwiek tutaj już Francuzów wręcz nie ma. Dobra, Paryż padł. Paryż padł, więc wojna chyba właśnie w tym momencie jest... A nie, komuna francuska jeszcze trochę sobie tam istnieje. W porządku.
Παράγγελμα!
I nie wiem, szczerze mówiąc, bo to Chorwacja należy do osi, prawda? Tak. No to nie wiem, jak będzie wyglądać, tak powiem, ten świat, który nam się wykreuje.
Ακούω!
Szybko atak, bo tutaj nas zablokowali.
Διαταγές!
Tutaj też atak.
Okej, Belgia dołącza. Super, tylko oby więcej. No kończcie już tę wojnę, błagam. Bordeaux niech się zdobędzie. Będzie koniec. Ponieważ zaraz jesteśmy na pozycjach, jesteśmy na pozycjach, jesteśmy gotowi na atak Turcji. Holandia dołącza. Mhm. Super. Jeszcze niech 10 państw dołączy, bo póki co to za mało. Zapomniałem. Garnizony, moi drodzy, zmieniamy na koniki. I musimy do tych koników dołożyć... O, właśnie. O, właśnie.
Στοιχηθείτε!
O, panie. Dobra, widzę, że dostajemy tu w dupę. Nie dziwię się zresztą.
Έτοιμος, διοικητά!
Ile nas tu atakuje? 23 dywizje tureckie. Fajnie. Ale komuna francuska właśnie w tym momencie kapituluje. I tak, musimy porozdawać, co kto dostaje. Wydaje mi się, że uczciwie będzie, jeśli będziemy według krajów, że tak powiem, rozdawać. Zacznijmy zatem od rozbioru czegoś prostego, na przykład Irlandii. Irlandia oczywiście przypadnie w udziale Wielkiej Brytanii. Ja tutaj sobie w ogóle zgeneruję troszkę punkty. Dobra, więc Irlandia załatwiona. Bułgaria przypada w udziale mi i tylko i wyłącznie mi, bo ja ją zdobyłem. Więc i tak samo południe państwa. Najchętniej zaanektowałbym również Albanię, ale oczywiście nie, bez Moraw chyba. Z Morawami. Weźmy też Morawy. Ok. Tak więc będzie wyglądać nasze państwo i my więcej już raczej nie zabieramy. Więcej raczej nie zabieramy. Anglia dodatkowo dostaje te tereny francuskie. Mhm. Dobra, Jugosławia. Dokończmy jeszcze rozbiory Jugosławii. Niemcy, które chciały Słowenię, Słowenię zyskują. Włochy natomiast myślę, że uczciwie będzie, jeśli... No właśnie, kto dostanie te tereny? Nie mam pojęcia. Natomiast myślę, że Włochy na pewno zdobędą Czarnogórę. I co, to oddamy po prostu Chorwacji dużej? Okej, oddajmy to dużej Chorwacji. Dobra, Włochy i tak dostaną sporo, nie martwcie się o to. Teraz tak, my jeszcze myślę, że weźmiemy sobie Dobrudżę. Natomiast teraz tak, co robimy z Rumunią?
Nie wiem, natomiast wiem, że Rzeszę na pewno otrzyma Czechosłowacja. W sensie Rzesza na pewno otrzyma Czechosłowację. Natomiast nie wiem, co też Rzesza będzie chciała dać Rumunii i czy ja jej po prostu nie spapetuję. Chyba że Rumunię po prostu rozbijemy na satelity. To też jest jakiś plan. Dobra, póki co. Co nam tu jeszcze zostało? Luksemburg. Luksemburg oczywiście zdobywają Niemcy. Niemcy. I teraz tak, co z tą Rumunią? Co z tą Rumunią, cholera? Mogę podzielić tę Rumunię między siebie. Ja zdobędę to, ale co zdobędzie resztę? Wiecie co? Rumunii nikt nie dostanie. Rumunia zachowuje neutralność. Nie zostanie zdobyta przez nikogo, że tak powiem. Ona zachowuje neutralność, od Rumunii nikt nic nie bierze. Tak ustalmy. Dobra. Niemcy tymczasem. Niemcy na pewno zdobywają Alzację, Lotaryngię i Niemcy dzielą się prawie na pół. Z tym, że Niemcy nie zdobędą tak dużo. Dobra, na pewno Niemcy zdobywają to. Włosi na pewno zdobywają całe południe Francji. A nawet więcej niż całe południe, bo zdobywają taką część Francji. Anglicy natomiast, którzy zrobili desant, oni również zdobywają część Francji. Powiedzmy, że o taką. Cała reszta natomiast Francji przypada Niemcom. Dobra, jestem dzbanem, sorry. Nieważne. <laughs> Teraz tak, Komunie Francuskiej jeszcze... Nie. Komunie Francuskiej jeszcze zostały jakieś tam terytoria, więc my te terytoria wszystkie dajemy Włochom. Wszystkie? No myślę, że... Albo nie. Wiecie co? Niemcom damy tylko Wietnam. Bo czemu nie? I to będzie jedyna kolonia. Cała reszta Francji przypada Włochom. Dobra, wydaje mi się, że jest uczciwie i od Rumunii nikt nic nie bierze. Tak zatem wygląda świat, że tak powiem, po wojnie.
Ακούω. Στοιχηθείτε.
No oprócz tego my jeszcze jesteśmy w stanie wojny z Turcją, co no teraz jest kłopotliwe. Weźmy sobie wojownicy step. O.
Στοιχηθείτε.
A cóż to? A co to?
Μάλιστα, νικητά.
Czyżby ktoś mógł tędy spuszować? Co to ma znaczyć, moi drodzy? Jesteście tak nieuważni. Róbmy sobie rakiety.
Chyba są tak nieuważni. Uuu, co to? Odnowienie Bizancjum? Haha. Wskrzeszenie dwugłowego orła. Podoba mi się to. Nie powiem. Dobra, chyba nie przebijemy tego, co nie? Chociaż? Może?
Δώστε τους να καταλάβουν!
Tak zróbmy.
Ακούστε!
I robimy tak. I push. Patrzcie, jak ich tu mało.
Ακούω!
Dlaczego? Dlaczego ich nagle tutaj jest tak mało? Nie wiem. Nie mam pojęcia. A, zapytacie zapewne, co z tym? Nie wiem. <laughs> Nie wiem, potrzebujemy chyba... No, załatwimy to. Załatwimy to, moi drodzy, ale to chyba na następnym odcinku już, bo teraz jestem trochę zajęty, w sensie teraz mamy wojnę, więc dokończmy Turcję jeszcze może w tym odcinku, jeśli się uda.
Συνεχίσατε! Διατάξτε!
Mamy 10 minut. To myślę, że zdążymy.
Προσοχή!
Dobra, z tego szybko robimy trzy armie. Rozdzielamy to. Pierwsza armia zdobywa Izmir, druga armia się tutaj osadza.
Παράγγελμα!
Hello.
Στοιχηθείτε!
Witam, sympatyczny kociołek. Mamy Stambuł, moi drodzy, ruszamy dalej.
Μάλιστα, διοικητά! Έτοιμος!
A, tu nie ma przejścia. Serio?
Ακούω!
Dobra, główna armia idzie zatem tutaj. Czy Turcja się... Tak, Turcja walczy. Ha. Ponieważ sojusz francuski najwyraźniej nadal istnieje. Tylko wy już nie walczycie. Okay, przestali walczyć. Rumunia przestała walczyć. To ciekawe.
Προσοχή!
Dobra, musimy ten Izmit jeszcze przepchać i wtedy możemy się rozlać. Myślę na spokojnie.
Ακούστε!
Tutaj już przybywają sojusznicy, więc skoro mamy tutaj sojuszników, myślę, że możemy atakować.
Παράγγελμα!
Dobra, coś, ktoś jeszcze? Może gospodareczka wojenna wlatuje. Myślę, że to spoko opcja. I teraz więcej stali od Niemców, oczywiście. Naszych największych przyjaciół. Oj, miejmy nadzieję, że Niemcy też sobie dokończą Belgię i Holandię, bo z nimi też są w stanie wojny z jakiegoś powodu głupiego. Ale Rosja za to zabiera sobie całą Polskę. No chyba, że się umówili na Ribbentrop-Mołotow, a ja o tym nie wiem, ale nie wiem, czy się umówili, bo nie wiem o tym.
Εμπρός!
Tak w dużym skrócie. Dobra, górale, dalej.
Έτοιμος!
Dobra. I teraz wy macie proste zadanie.
Διατάξτε!
Zapraszam.
Zapraszam się na rozlanie się.
Ακούστε!
Miażdżąca siła ognia, to mi się podoba. Dalej mamy to doktrynek.
Διαταγές!
Dobra, idziemy tutaj. Okrążamy tamtych słabiaków.
Έτοιμος προς αποχώρηση!
Uuu, jeju, jeju, ci Turcy to chyba... Oj, ci Turcy to chyba takie trochę nieogary największe.
Προσοχή!
No nie idzie im zbyt dobrze. Jeśli chodzi o Turcję, to ja zdobywam całą. Tutaj bez wahania w ogóle, sam sobie ją dam, bo jak wiecie, ja wiem, że to może można uznać za cheaterstwo, ale ja uważam po prostu, że te konferencje pokojowe sterowane przez gracza są jednak najlepsze, bo mają najwięcej sensu po prostu, bo potem wychodzi jakieś brzydkie nie wiadomo co.
Ακούστε! Έτοιμος! Ακούστε!
No tutaj trochę wyszło te brzydkie nie wiadomo co, bo to miało przypaść w udziale Niemcom, ale trudno. Myślę, że podzieliłem to w miarę uczciwie. No myślę, że tak. Myślę, że tak.
Διατηρήσατε την επίθεση!
Dobra, tutaj nasze jednostki już się rozlewają po całych terenach.
Διατάξτε!
Mam nadzieję, że jak utworzymy to Bizancjum legendarne, wojownicy step, fantastycznie wskrzeszamy dwugłowego orła. Poplecznicy Wenizelosa byli tchórzami, którzy nie zamierzali odbudować dawnej chwały Grecji, chwały Bizancjum. Czemu mielibyśmy przestać na tureckim wybrzeżu, skoro możemy odzyskać wszystkie utracone terytoria naszego imperium? Zaczęła się nowa, chwalebna era historii Grecji. Dokładnie.
Ακούστε!
Koniec. Okej. W takim razie my zabieramy całą Turcję. Co tu jeszcze zostało? Belgia, Holandia, Hindia, Bela. Dobra, myślę, że zrobimy tak. To będzie najuczciwsze. Że Niemcy zdobywają Holandię. Niemcy też zdobywają Belgię. Nie da się. Nie wiem, co Niemcy zdobyli. Okej. Niemcy zdobywają Belgię. No i powinni zdobyć też ten obszar, ale to... Myślę, że Niemcy też zdobędą sobie Hindię Belę, czy... Damy to Brytyjczykom. Spoko. Uczciwe. I mamy, moi drodzy, Narodową Unię Grecji. Możemy odnowić Bizancjum. Aha, tylko musimy zrealizować ten cel. Dobra. I eksploatujemy, moi drodzy, surowce wszelkiego rodzaju.
I wojna skończona właściwie. Wojna skończona. I póki co opuszczamy oś. Zapytacie dlaczego? Otóż, moi drodzy, dołączamy do frakcji oś, bo państwo włoskie spiskuje przeciwko mnie.
Έτοιμος προς αποχώρηση.
<laughs>
Προσοχή!
Mamy problem. Tak, dołączam do ciebie. Natychmiast, mój bohaterze. Jednak wspomniałem, że jak już wejdzie się w jedną wojnę, to już się wchodzi w milion wojen. Oj, Włosi, Włosi, Włosi. A my nie mamy... Mamy pakt o nieagresji. Nie można go zerwać jeszcze przez kilka miesięcy. Więc oni raczej nie wypowiedzą mi żadnej wojny.
Έτοιμος προς αποχώρηση.
W żadnym wypadku. Mamy troszkę fabryk. No i oczywiście wskrzeszamy dwugłowego orła, moi drodzy. Także och, tak wygląda mapa frakcji, jeśli o to chodzi. My jesteśmy Włosi, alianci też oczywiście są. I którą mamy minutę? 16. Upadek Warszawy. Aj, niestety. Ale Polska strasznie długo się broni. Naprawdę, szafoba dla Polski. Bronią się jak diabły. Naprawdę jak diabły. Dobra. A my w tym czasie póki co chyba wszystko eksploatujemy, bo u nas jest cały czas, przypominam, Szwajcaria. Dobra, Szwajcaria nam nic nie robi. Mamy w dupce Szwajcarię. Do wojny ze Szwajcarią my nie dołączamy. Mój manpower umiera. Tymczasem. No, muszę tego state, pobierę tylko moda State Transfer Tool i wtedy przekażę te wszystkie ziemie z powrotem Niemcom, bo jestem pajacem, że tego nie mam. Dobra. I teraz guma. Po co guma? Nie mam co robić. Zacznijmy już artylerię trójkę, jeśli faktycznie przeciwko nam wystąpią alianci. Alianci są silni, to znaczy nie tak bardzo. Polska kapituluje, więc rejony zostają przejęte, powstaje Republika Litewska. O Boże, Jezu, jaki ten świat jest brzydki. To jest niesamowite. Co to jest? Stalin. Stalin, czy ty masz łeb? A, Stalin jest pajacem, ale PRL powstał, więc fajnie, fajnie, super. Juhu.
Ακούστε!
Gorzej z naszym manpowerem, jak wiecie. Jakby rdzenna ludność nasza to 6 milionów, nasza <laughs> nierddzenna ludność to 31 milionów. I tu już pojawia się problem. Natomiast, tu też. Chociaż tutaj jest coraz lepiej, mimo że zorganizowany ruch oporu działa, to tutaj powoli to wszystko spada. Ja też muszę, aha, no tak, no ja ciągle narzekam, że nie mam co wynajdywać, a dalej policji nie wynalazłem, żeby do tej kawalerii sobie dodać. O, żeż głupim, ja jestem. Teraz robisz pierwszy arbitraż wiedeński, super. Węgrom coś tam będzie chciał oddawać, super. No mam nadzieję, że Węgry dołączą do nas koniec końców, bo słabo by było mieć kolejnego alianta swoją drogą. Rumunia jako jedyna pozostała w sojuszu francuskim. Ech. Śmieszni ludzie. Śmieszni ludzie. Dobra, moi drodzy, wskrzeszamy za niedługo dwugłowego orła. To poparcie wojny spełni i będziemy mogli odnowić Bizancjum. Co zrobimy za chwilę? Uhuhuhu. No. A wy, a wszyscy youtuberzy, streamerzy, kurde, tą Turcją grają, a patrzcie, jaka ciekawa jest Grecja. Nie, serio, Grecja jest spoko. Jest spoko, fajnie mi się gra. Zabójstwo Lwa Trockiego, radziecka ekspansja w Europie. A, dobra, już nie ma Litwy. No to dobrze. Też spoko. Jak wam tam idzie? O Boże. Dobra, wskrzeszamy dwugłowego orła, moi drodzy. I teraz myślę, że współczynnik ludności w wieku poborowym. Tak. Neniki Kamen. Zwyciężyliśmy. Po tylu latach Bizancjum zostało pomszczone. Odzyskując dawną stolicę naszego imperium, zrobiliśmy kolejny krok ku naszemu przeznaczeniu. Teraz znajdujemy się u progu nowej ery dla Grecji, ery zrodzonej z krwi i ognia. Kosmidis Nikas. Super, więc moi drodzy, odnawiamy Bizancjum. Tadam! Cesarstwo Bizantyjskie ze stolicą w Konstantynopolu. Piękne. Jesteśmy autokratorem też. Cesarstwo Bizantyjskie narodziny. Dominacja Grecji wywołała konsternację ekspertów wojskowości z całego świata, ale wyniki mówią same za siebie. W kilka lat Grecy całkowicie opanowali Bałkany, zdobyli Stambuł. O. Ale to zaraz. I zdławili wszelki zorganizowany opór Turków w Anatolii. Zdaje się, że trwający ponad 5 wieków konflikt grecko-turecki wreszcie dobiegł końca. Pragnąc umocnić dumę narodową, rząd grecki odwołuje się do historii, przedstawia swoje osiągnięcia militarne jako odebranie bizantyjskich ziem tureckim najeźdźcom. W ramach tej propagandy podczas kosztownej uroczystości parady w Konstantynopolu ogłoszono, że Narodowa Unia Grecji zmienia swoją oficjalną nazwę na Cesarstwo Bizantyjskie. Wow. <laughs> Wow. Cóż. Spoko. O!
Let's go. Let's fucking go. O, to jest piękne. 77 fabryk. Jezu. Dobra, proszę zwiększyć. Mamy już rakiety. Nie. W czołgi nie będziemy iść, nie ma co teraz ich chyba zacząć. Tu też. Ech, pójdźmy tak. I więcej w armaty, bo będziemy ich dużo potrzebować. Stal od Polski. Kocham Polskę. Tak więc, moi drodzy, jak widzicie, cesarstwo bizantyjskie się narodziło niczym Feniks z popiołów. Szwajcaria kapituluje, Niemcy ją sobie zabierają, super. Więc ja wracam do was w następnym odcinku, gdzie, moi drodzy, zobaczymy, jak potoczy się przyszłość naszego nowego cesarstwa. Do zobaczenia wkrótce.